Siema widzowie, dzisiaj będzie czyszczenie kosiarki. I tak jak zapowiadałem wam na filmiku, czy tam na shortsie, że właśnie 15, czyli w tą sobotę będzie kolejny odcinek. Tylko tym razem z koszenia. Bierzemy się do roboty. Znaczy w sumie to ja się kurwa biorę. No jest już jest taki kurna ciekawszy info to kurna. Przeziębiłem się ostatnio. No. Tego nie było żadnego live'a, ani nic. Staram się lepsze miejsce może. Trochę, kurwa, takie same. Jest. Teraz nie, bo to kurna przez kierę. Czekajcie, jakby tu was kurwa wziąć i stażyście i wy coś kurde widzieli i ja mógł pracować, a wy sobie innymi powinno być git.
No. No i zrobimy raczej w sobotę filmik, znaczy no zrobię filmik w sobotę, tylko że to będzie i trochę urywki będą z koszenia i właśnie tam ten o tutaj ją będzie trzeba wziąć i jedną rzecz wywieźć. Kurwa. W jedno miejsce i też ją nagram. No i w sumie tyle, no nie? I teraz wam za chwilę pokażę, jak to wygląda tutaj prosto kurwa z umyciem. Maska wygląda. No. Jeszcze nie wytarte do końca. Czekajcie, kurwa. To ostrość weźmie. Zdjęcie jeszcze wezmę. Kurwa, co on ostrości nie łapie. Sorry. No. Zrobione zdjęcie jako miniaturka. Może mi się uda, kurwa. Stać na pewno też, kurna, nie obiecuję wam tego. Znaczy no, z tego, że będzie filmik. To kurna trzeba by było dzielić kurna na sekwencje i tak dalej. Być może będziemy sprzątać kurna tutaj o wszystko. No tylko, że to nie jest zaplanowane kurde do końca, nie? Że kurna musiałbym wziąć się wuja, zapytać o to i tak dalej. No. Więc wiecie kurde jak to jest. No. Aż tak mi się kurde zepsuł. Nie wiem, czy będę miał jak miniaturkę kurwa ustawić. Bo jak nie, to będzie ta cała końcowa. A to co miało iść na miniaturkę pójdzie na Instagrama.
No. Żeby szybciej wzięło i to doschło, kurde, chociaż. No. Chwila. No i no, tak tam to wcześniej go jeszcze tam trochę no, ale chciałem wstawić filmik, kurde, jeszcze dla was dzisiaj, no nie? A nie miałem kurna co wymyśleć i pomyślałem, że wstawię właśnie, no. To. Kurna. Łódka nigdzie w pobliżu nie. No i w sumie kurna to tyle, baby, chciałem dla was taki krótki filmik, kurde, nagrać o tym całym. Powiedzieć właśnie, że w sobotę będzie odcinek, no ale nie wyszło. No. Więc nara.